Siemano, z tej strony oczywiście Kubovsky i to jest kolejny odcinek z Fortnite'a na moim kanale. A w dzisiejszym odcinku zagramy sobie skinem Deadpoola, ale tym skinem Deadpoola. Mam go zablokowanego tego skina do Deadpoola, ale już wam pokazuję, jak go odblokować i dzisiaj sobie go odblokujemy. No i oczywiście jeśli film wam się spodoba, no to strzelcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco. No i my lecimy do wyzwań tutaj, do pokoju Deadpoola. Okej, także my jesteśmy w jego pokoju Deadpoola. Widzicie, mam, yy, no już mam wszystkie tygodnie yy, zrobione. Wszyściuteńko, oprócz oczywiście dziewiątego tygodnia. Tutaj mamy zadanie Znajdź short Deadpoola. Pierwsze zadanie jest proste, banalne, pro, banalnie proste. Trzeba sobie wejść do y, pokoju agentów, do Midasa. Pokoju Midasa trzeba wejść. I tutaj na krześle, jak widzicie, mamy te short Deadpoola. Oczywiście od, bierzemy sobie je i mamy wyzwanie ukończone. Ok, znowu jesteśmy w tym pokoju. Teraz lecimy sobie do drugiego wyzwanka, ostatniego, który da nam właśnie skina tego biało-szaro-czarnego. A tutaj brzmi, drugie zadanie brzmi tak: zasalutuj przed spodniami Deadpoola. Czyli musimy teraz iść do gierki, także włączamy sobie solówkę albo różne tryby, to na wszystkich trybach działa. E, także my lecimy sobie na, y, do, na mapkę i musimy zasalutować przed spodniami Deadpoola. Ja pokażę wam y, przykładową miejscówkę, gdzie te spodnie się znajdują. Ok, także my jesteśmy w busie bojowym i przykładową miejscówką, y, na której są te short, znaczy te spodnie Deadpoola, to jest na przykład jacht, mamy je też na agencji, no teraz wam mapka się pokaże, gdzie one są, także nie muszę wam mówić, bo teraz sami widzicie na ekranie. No i my sobie lecimy na jacht. I, na, I to jest właśnie fajne w tym wyzwaniu, że nie musicie mieć tej emotki, tej salut, bo od razu jak y, będziecie blisko tych spodni, to pokaże wam się napis zasalutuj czy coś takiego. I jak naciśniecie tam przycisk odpowiedni, który macie przypisany, to wtedy, wiecie, postać wam sama zasalutuje, więc nawet nie musicie mieć tej emotki, także to jest spoko. Zaraz w sumie zobaczycie. O właśnie, coś takiego się pokaże, naciskam kwadrat i zadanie wykonane. Teraz pozostaje, żeby mnie ktoś zabił, no niech mnie nawet ten typ zabije. Okej. Okej, ja chciałem, żeby mnie zabił, bo chciałem od razu, bo chciałem od razu przejść do grania tym skinem, a nie żeby, wiecie, żebym musiał grać teraz gierkę, bo to chciałem właśnie tym skinem zagrać grę. Okej, jak widzicie, Deadpool, y, mamy odblokowanego tego tą edycję stylów. Oczywiście kolor X-Force, dodatkowa wersja Deadpoola. My sobie to wyposażamy, bo chcę oczywiście tym skinem zagrać. Mamy tego skinka. No i co? Nie pozostaje nam nic innego jak zagrać giereczkę tym skinem. Ok, jeszcze zanim przejdziemy do giereczki, to yy, chciałbym was, was się zapytać, czy chcielibyście streama w piątek z tego właśnie turnieju Platform Cash Cup, yy, bo jest teraz co piątek, oczywiście to jest dla solo. Ok, czyli na, w tym turnieju będę... Ja oczywiście gram na PlayStation, nie na padzie, znaczy na padzie gram, ale na konsoli, a nie na komputerze. Także yy, napiszcie, czy chcielibyście taki stream z tego turnieju. Aha, i jeszcze tutaj są y, F N C S, y, F N C S na solo, turniej solowy. Y, to jest pierwszego, od pierwszego do trzeciego maja. Tutaj trzeba mieć y, ligę mistrzowską w trybie arenę, dlatego ja troszeczkę gram teraz więcej aren, żeby spróbować do tego czempiona się zbliżyć, no bo w sumie do, tak, do takiego turnieju mógłbym spróbować zagrać. Dobra, także lecimy do gierki. Tutaj ktoś w ogóle leci na tę miejscówkę. No mam nadzieję, że nie. Dobra, chyba wygląda na to, że jesteśmy tu sami, czyli cała miejscówka jest dla nas. Zlutowałem tą całą miejscówkę, te wszystkie te trzy domy i mam całkiem spoko lut. No, niebieska M K, zielona wolna pompa i niebieski P M X, no to jest naprawdę spoko lut. Ulepszymy sobie M K na Skara, bo mam materiały, to dlaczego miałbym ich nie użyć? A w sumie Scar by się, a Scar się przyda. O, tu się chłopy biją. Tutaj polecę sobie pod nich. O, jednego zabiłem. Aha, no to niezły typek. Kolejny, który, znaczy kolejny, no po prostu kolejny taki yy, dwa I Q gracz, który po prostu spadł z wysokości i się zabił. Ale w sumie dla mnie dobrze, bo daje mi tutaj <laughs> złotą pompę wolną. A też poza tym sobie yy, wezmę, zlutuję tego typa, którego ja zabiłem. A tu mamy kolejnego typa. Okej, siemanko. Co on tutaj miał? Aha, nie miał nic w sumie specjalnego. Okej, no to lecimy do strefy. <clears throat> Znaczy strefę mieliśmy bardzo blisko, ale poleciałem już launchpadem.
A przy okazji sobie ogniska użyję. Tam widziałem typka. No i właśnie, o tym mówiłem. Tu mamy jakiegoś typa. No i już go nie mamy. Pięknie go zabiłem, dojechałem. No i lecimy sobie dalej z kolejnymi fragami. Tutaj w ogóle jakiś typek jest. Okej, to był jakiś bambik. Totalny. No inaczej go, jego nie mogę nazwać. Dobra, ja lecę do strefy. On pewnie tutaj siedzi, no tak myślałem. Jeszcze trafił mnie ze snajpy. A on też dostał, bardzo dobrze. Okej, muszę się uleczyć apteczką, bo tak mocno dostałem od tego typa. Ja to dostałem w ogóle no scope'a, nie? Okej, on ma H G K, bo zszedłem specjalnie, żeby tutaj ten typ jest. Okej, na spokojnie. Okej, to jest czas, żeby przejąć high grounda. I właśnie to zrobiłem. Aha, spadłem. Ale luz, spokojnie. I teraz strefa się już będzie zmniejszać. Już się całkowicie zamknie. Tu, okej, tutaj jest typ. Okej, jeden zginął. No nie no, serio? Ale wygrałem! Ale wygrałem. Ja myślałem, że umrę od strefy. Przez to, że apteczka przestał... No, przestałem się leczyć przez przypadek apteczką, ale na szczęście udało się wygrać. Ja się będę z wami żegnał. Trzymajcie się i do następnego odcinka. Cześć!
Man, I've been fearless, I let him feel this. You know I spit it, no cap when I killed this. I'm better hit him with the rest, let him hear this. Where this war tour better be a field trip. Yeah, stack it up and then I double it. No time for mumbling, show 'em where trouble is. Been on my team, plotting my things, living my dreams. Yeah, it's obscene. Word around here, been blessed. Everything I hear, my best. The game looks clear, no test. Won't stop till my pure sesh. Won't stop, won't stop, no, I don't rest.